Kolejny odcinek z gry Grim Nights, jest już to czwarty odcinek naszej serii. I jak tu się udało, zobaczyłem przed chwilą, gdy wczytałem save'a, to że mamy już setkę golda. To można ulepszyć w końcu chatę. No ratusz ten na drugi poziom. Przyszedł tu jakiś koleś i ma do kopalni. No, wziąłbym go na łucznika, bo łuczników się przyda więcej. Idzie na i tak na łucznika. Ty na górę się nie zmieścisz? Nie wejdziesz już na górę. Nie wiem, tak. Tak ci dam, to też nie. O cholerka. Żeby wieżę drugą postawić. Idź postaw. Ty wypuść tam. Tu już wszystko jest na dole wyczyszczone, tak jak było w poprzednim odcinku. Zniszczone. Ty wiesz co, wykop tutaj. Sobie. Ty co kopiecie iron, ty kamienia, chociaż kopiesz, to idziesz tu. W sumie coś tu ulepszę na razie. Kopaj tego irona dalej. Mogę, tu jest tu pokazane 4, no. 4 na 4, nie wiem. Tam się, czemu tam jest ciągle jeden? Aha, wiem co mogło się stać, bo jak ten łucznik co nam tu wtedy wyleciał i to sobie mógł umrzeć i on dalej się zaliczyć jako to. Kopaj w dół niżej. Cholera. Piekła gra. Dobra, nic się nie stanie. Idziemy, idziemy, idziemy. Ty tu wykopałeś? Dobra. Chodź też do tego gościa tu. I se tu kopią. Ja tu mogę ulepszyć chatę znów. Przyda się. O, golda znalazłeś. Spoko. Chodź tu. I kopaj tego kamienia.
Wiesz co, umrzyj na razie. Okej. Więcej golda, spoko. Idzie nowy. Iron, iron. Umieraj. Już umieranie. Jake umarł. Idź w tą stronę, kopaj. Co? Co się dzieje? Idą, zombiaki idą. Znów. Duża armia. Nowy wieśniak. Umieraj, nie potrzebuję więcej żarcia. Morowych nie trzeba mi. Ników bym przyjął. Wow, więcej złota ze znalazł. O, złota skrzynka. Ile złota? 40, ja pierdzielę. My sobie ulepszymy tego teraz. Po ataku pod... Okej, nie mam żadnego wieśniaka, który mógł sprawdzić, co tu mamy. No, typ ciebie mogę użyć w sumie do tego. Kuszników są dobrzy, z tego co wiem. Tych trzeba będzie na tych ulepszyć. To trzeba było postawić. Tylko drewno mam mało. A mi nikt drewna nie ścina. O nie. Idź zbuduj dealera tam. Na samym końcu. Okej. On się przyda handlarz, bo żeśmy drzewa sobie zasadzili trochę. Będzie duża armia, po prostu zwykłych zombiaków, tak? Zwykłe, zwykłe. I to jest zwykłe. Idź, otwórz. Chodzisz tu, otwieraj skrzynkę. I kopiesz dalej. Dobra. Jak tam atak? Gdzie on jest? Jeszcze trochę, trochę. Zbudowałeś do nas? Zbudowałeś. Zawołaj tradera. I wracaj do kopania kamienia. Okej. To są... Tak, nasionka drzew. Weźmy.
To mógłbym sprzedać. Mógłbym sprzedać kamienia za jeszcze jednego golda. Tutaj te 4 trzeba postawił. No a kim jesteś? Tu masz 100% więcej damage'a, jak idziesz na tego. Wolniej się poruszasz, idziesz wyciąć drewno. Do farmingu masz dwa. Ten farming, idź ścinaj drewno. Do farmingu tam kiedyś i tak umrze. Zabiję go. Kopaj tu. Już możesz schodzić w dół i kopać niżej. Pójdź na razie na łucznika, później się przy branżowi. Okej, dostajesz od razu na więcej obrażeń. O nie, znalazłeś szybko ty w podziemia. I gitek. Tu nic złego, czy to tylko to? Chyba tylko to. Po prostu to się otwarło. Kopać dalej tutaj. Armia zwykłych zombiaków raczej nie powinna stanowić nam problemu. To są luźne. Który to ma więcej obrażeń? More damage. Ty masz więcej obrażeń i gitara masz. Co tam? Trader, dobra. Ja tu nawet nic nie może pokopać. A nie chciałbym go w ścianę kopać, żeby mu się... Albo dobra, pokop przez ścianę. Jak coś, to szybko uciekniesz na górę. O, jakby to zapierdzielać. No i gites napierdzielają, mordują zombie. Zombiaków. Kim jesteś? Dwa do armora. Idź na drzewo. Trzeba drewna.
Wytrzymacie, wytrzymacie. Na luzie. I gites. Macie tu po trzy te potionki. Tak, dobra. Potrzebujemy drewno, to wycinajcie to drewno. Ale to ulepszę. O, kolejny zeznał. Okej, kopaj tu. Wszyscy możesz pokopać. Albo wiecie was już podejdę tutaj. Który tu miał tam więcej obrażeń, natomiast. Masz. O, nowy wieśniak, robak. Noperk. Idź wycinaj drzewa. Potrzebujemy drewna. Siup na dół. Pomordujcie te zombiaki. Dacie se radę na luzie. No i gites. Chodźcie na górę. Tutaj. Pochodnie wam dam. Wycinajcie to drewno. I będzie luzik, będzie luzik. O nowych wieśniach to jest. To armora, lecz jest wolniejszy. Dobra, dobra. Stój se na razie tam. Nowy wieśniak. When mining golda. O, okej, idziesz do kopalni od razu. Nie ma co, idziesz do kopalni. Kopaj golda. Okej, mamy tego. To było to medyczne. Killer stack. Buduj to tam. O nie. Okej, dobra, tu są w podziemiach jedne. Idą tutaj, atak idzie.
Najgorzej. O, wykopałeś tą rudę, dobra. Wracaj do podziemiów. Będziesz kopać sobie iron. Ty masz kopaj kobla tutaj. Kopaj golda. O nie, idą tutaj stąd. O, cholipka. A zbudowałeś to, co tu masz? Buduj, zmień się w tego healera. Z tego lepszego. Jak on tam będzie. No. O nie, jakiś duży. Idzie jakiś duży. Jakiś duży idzie, o nie, najgorzej. Idą grube te. Healer, szybko. Idź tam do nich, będziesz ich leczył. On tam ich wyleczy już. Strzelać. Ognia. O cholera, dobra. Tu było cięcie. Niestety. O nie, zapomniałem o tych wybuchowych. Tamtego strzelajcie. Zwykle mi dadzą sobie radę. Te wybuchowe. Kurna, ma tarczę. Jeszcze tarczę wziął. No dobra, zniszczony. Wystać go. Do tamtego. Okej, tam prójcie. I do tamtego. Mi dadzą sobie radę. Ale jest git, jest gites.
Okej, dwóch zabito, dobra. Czy tu jeszcze jakieś to tutaj grube? Chyba już nie. Mamy healera. Jest gites. Ci tu drzewa rąbią, żeby było. Przyda się. Niech narąbią. Ja tu pochodnie porozstawiam. Mining golda. Jak tam, kim ty jest? Move slow, czekaj, czekaj. Ty zejdź. Ty też zejdź, dobra, waszą dwójkę, chodźcie. Okej, ustaw tu pochodnie. To ty masz Majkany, Orus, no kopaj golda. Waszą dwójkę na kuszniku by się przydało pozmienić. I gites. Tutaj to może niby lewitować. O kurna. O kurna, zepsułem. Cholipka. Ja pierdzielę. Zapomniałem. Ona się zatrzyma na wieży. Okej. O lipka. Medyk, healuj tam. Ja pierdzielę. Medyk. Ja pierdzielę. O cholipka. Zepsułem to. Nie. Broni się. Umarł ktoś tu.
Łuczników, czemu łucznicy, wycofać się, wy na tyły musicie. Medyk umarł. O nie. Medyka nie mamy. Polipka. Medyk umarł. Medyk. Tamten wybuch. No bo one się detonują na wieżach. To też jest dobry sposób. Stawić tu jakieś wieżyczki, żeby one się na nich detonowały. Mieliśmy medyka. Umarł. Chodź, ty idziesz na medyka znów. Weź się podejdź ta tam. Co tam wypadło z nich? Dużego. Ja pierdzielę. Idź na medyka. Ty kim jest ten When Chopping Wood? O, okej, dobra. Ty wycofaj się. Idź, ty ścinaj to drewno. Ten se tu wykopał. When Chopping Wood. Czemu ty masz też do ścinania drewna? Nic nie powiedziałeś. When farming. Umrzyj ty do farmingu. Idź tam ścinaj. Okej, dobra. Już chyba nic nie będzie iść, więc dobra. Nic sobie sami z tym dadzą radę. Idźcie wy tutaj tych łuczników wyhealuj. Ty jesteś. Masz 100% więcej damage'a. Idziesz na kusznika. Dobra. To będzie na tyle w tym odcinku. Jak coś przeżyliśmy ten atak wielki. Tam się pali. Dobra, to narka, cześć.